Dobra, zawracałem, zawracałem, jeżdżamy, jeżdżamy, wjazd, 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 wjazd.
Odjedź tym
No, tak.
Jesteś tutaj? Jesteś tutaj?
Jestem, jestem.
Mogę ci wyjść.
Siema, wariacie, co tam u ciebie?
Dawaj za bank.
Ty jak to chyba mój braciak jest normalnie, ty słyszysz jego głos, wariacie?
No ty. Saszka to nie jest nasz brat jednak, tylko to jest
Gazówkę? Co ty gadasz?
Zaraz gaz jest wyjmowany, <laughs> jesteś psikany. Walę lotę do banku i dzwonię po psy, gościu. Normalnie dzwonione 997.
Jak tu 997 nie istnieje, wariacie, to ja nie wiem jaki ty numer, 911 co najwyżej.
Musisz przepchać kichawę, bo masz zapchaną.
Ja nie mam zapchane, ja tak zawsze mam, wiesz?
Okej.
Dobra,
Ej, a posłuchaj mnie, skąd ty jesteś? Bo taki...
To jest pan Stanisław.
jakbyś był normalnie moim bratem.
Pan Stanisław?
Ja jestem Stasiu.
Tak, pan Stasiu.
No, pan Stasiu.
Stasiu koszuli, taki typowy Stasiu.
Skąd, panie Stasiu, pochodzisz?
Z miasta Łodzi.
No.
Miasta Łodzi.
No to częstujcie się panowie, nie ma co.
W sumie korzystam z okazji, tu w torbie mam, poczekajcie. Chwilkę. Może ktoś ma ochotę kupić nówkę opony do Jelcza? Mam dwie, prawej i lewej. W sumie miota mi się to... Potem miota mi się to po garażu, jak nie chciałby ktoś.
Powiem tak, biznes jak najbardziej, ale my tutaj bardziej nielegalnymi się zajmujemy.
jasne, Dobra. No nielegalne, nielegalne, te opony są tak nielegalne.
No dobra, nie każdy może tutaj z tego żartować, dobrze?
Tak, uspokójmy takie żarty.
Na paleto jest? Zaznaczyć ci paleto, panie oficer, czy trafi?
Ja wiem.
Na pewno trafi?
Na pewno.
Lubię, jak mi tak mówisz na ucho. Zrób coś szalonego.
Robiłeś to w radiolce?
W radiolce nie. Wyłączamy do szkamy?
Nie, panowie, nie róbcie tego. Wysiadasz.
Wysiadaj, wysiadaj.
Nie wiem. To było nieposzanowanie życia teraz w tym SEU.
Co?
Masz jakąś broń ogarnąć?
No powiem ci tyle, nie, żebyś wysiadł z pojazdu teraz.
No dobra. I co teraz?
No teraz będziesz aresztowany i zaraz ci mandat, chłopie.
A kim jesteś?
Jeszcze raz taka opcja. No domyśl się, kim mogę być, jak ci mogę ci...
4. Zium.
Cholera. Ja już się już napić, bo się zmęczyłem. Jak nie wiem.
Ej, Czacha, ogarniesz łódkę? Ale my jesteśmy na wyspie.
Jesteś na strefie, idioto. Co jest? Halo? Co? Ups. Chyba głupio wyszło.
Jechaliśmy na teren lornety, skręcają w prawo w ciasną uliczkę. Najprawdopodobniej blokada. Zepnijcie, zepnijcie, zablokowali nas. Motocyklista ucieka.
Zielony cross.
Czaj 15 10 38 do premier końcówka stacji 207, jedna osoba w środku, DWS AW, nie potrzebuje wsparcia. Dobrze, pan odłoży ten telefon przed zatrzymaniem drogowego.
Jedź.
Ale fajny jest, podoba mi się.
Panie Stasiu, gdzie pan chce?
Na główny.
No dobra.
Albo pod robotę tam, gdzie ten.
O, Rudy się nie dostał.
Pod policję najlepiej, nie?
Przepraszam.
Ojojoj. Proszę pana.
Proszę pana.
Tak?
Możemy śmiga?
Przejechać? Słyszałem, że to najszybsze auto na wyspie.
Si.
Jedź od tych, jedź od tych.
O Jezu.
Już.
Przepraszamy, nie chcieliśmy.
Ty, różowy! Ty psa na mnie donosiłeś!
Jedziecie. Ojoj, ała. Ojojoj.
Dawaj! Strzelaj do Amerykanina.
0-0 na kogo stawiasz?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie, tu mamy fightera przecież, to on musi wygrać. Dawaj.
Ha!
No i wygrałem zakład, o kurde.
O Jezu, ciekawka cieplutka.
A podobno zimna.
No zimna, ciepła, ja już nie wiem, ale cieplutka teraz, bo się zrobiła, bo mam ciepłe dłonie. Ja ogólnie ciepły chłopak jestem.
Rozumiem, rozumiem.
No, taka sprawa.
Co? Oła! Co
Co jest?
Nie wiem. Oła! Oła.
To tak zawsze robiło?
Nie, o, zadziałało. Chyba się alarm po prostu odpalił, wiesz?
Psychopaci!
Chłop mi wysłał screena na Discordzie, jak ktoś screena? Wysłał screena z tego, jak dostał bana u siebie na Discordzie, a później zrobił screena Discorda, żeby wysłać mi tego screena. No patrzcie. <laughs> Bardzo mądrze. W sumie wolałbym z telefonu tego screena, wiecie?
No nie mogę gadać, bo jest na tajnym spotkaniu gangsterów, nie dzwoń do mnie, kretynie.
Ten telefon.
Przepraszam. No, kontynuuj. A, telefon, jasne. Mówiłem, weź ode mnie ten telefon.
Wydaje mi się, że pana Logana trzeba usunąć z tego spotkania.
Nie, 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 już wyrzucam, już wyrzucam. Poszedł, nie ma. Sorry. No jak mówię, nie często mi się zdarza.
Logan, takie zachowania nie są akceptowane.
No,
To jest, spotkanie jest...
Siema, Siemina.
Spotkanie nie jest oficjalne, więc też dobrze by było, żeby jakieś losowe osoby tego nie wiedziały, ani nie słyszały.
A skąd wiemy, czy w tym telefonie nie było podsłuchu?
No nie wiem, przepraszam, no, pierwszy raz jestem na spotkaniu gangsterów, nie wiem jak się zachować. Myślałem, że te telefony to jest taki pic na wodę i można mieć przy sobie. No.
Panowie, do sedna, do sedna.
Tak, do sedna właśnie.
To mnie
No właśnie, no to jeżeli chce pan, żeby on wyszedł cały, no to musi pan coś więcej zaoferować.
No to proszę pana, tak mówię, wolny odjazd. W innym przypadku ja tutaj wzywam jednostkę specjalną i będziemy wchodzić siłą, no.
No dobrze, No to...
Krótka piłka.
Daj mi pan moment, ja się na chwilę naradzę, dobra?
Dobra.
Dobrze, dziękuję. Agrawa, Agrawa!
A no, chodź tutaj.
Agrawa, kurwa, bo zobacz, ten policjant chce nam dać... Chce nam dać tylko wolny objazd za niego, no.
Tylko 70 tysięcy, to bez sensu.
No to trzeba coś więcej z tego wziąć chyba, nie? No bo tak to wiesz.
No raczej nie inaczej. Dobra, robimy tak. Ja daję.
S. Do widzenia. Mieli państwo.
Jedzie chyba coś za nami. Nie, nie jedzie. Boże jedyny. Agrawa, kocham cię.
Masz? 1, 3, 0, 3, 1, 3. No masz to czy nie, no?
No nie, wolniej.
No przecież ci mówię, 2, 1, 3.
I teraz wolniej, no.
1, 3, 0, 3, 1, 3.